What does that have to do with anything, bitch? Why are we yelling? The pecking order. No cześć, Raszplo. Witam cię serdecznie w kolejnym odcinku, bo <laughs> zdajesz sobie sprawę, że to każdy inny dzień. <laughs> Z tego powinien powstać jingle w ogóle, by the way. Na początku każdego materiału zapraszam ciebie do komentowania i dalej cię będę zapraszał do tego komentowania, więc kotek, nie wiem, co ty teraz robisz, trzymając telefon i nie odzywając się do mnie w komentarzu, ale that's your issue. Kliknij łapkę w górę, ja widzę, kto to robi. I can see that, więc proszę je klikać. Zastanawiam się, czy jest tutaj ktokolwiek, kto mnie widzi pierwszy raz i nigdy wcześniej. Znaczy, no, teraz brzmi, jakbym naprawdę był nie wiadomo kim, ale nawet rozumiecie, o co mi chodzi. Wydaje mi się, że większość widzów tutaj jest z linku, który udostępniam, albo z już innych platform, ale jeśli widzicie mnie po raz pierwszy, to w opisie macie wszystkie linki do moich innych social media i również tam jest link do Tipply, na który Was zapraszam, jeśli chcielibyście wspierać moją działalność w internecie. Dziękuję bardzo serdecznie. My zaczynamy ze skincare. Period. Mam nadzieję, że wszystko będzie widać. Rozpoczynamy skincare od kremu po goleniu, ponieważ się ogoliłem dzisiaj. Twarz dokładnie mówiąc. Nie zaglądaj, kotek, pod spódniczce, niegrzeczny.
You're so fucking disgusting!
Będę patrzył tam, tam mam lustro, nałożę i będziemy sobie rozsmarowywały razem. Zwróćmy, proszę Państwa, uwagę, w które miejsca nakładam ten właśnie krem po goleniu. W miejsca, w których się goliłem. Nigdzie indziej. Nothing less, nothing more. Just that. Rozsmarowujemy? Poczekaj cierpliwie, kota. A jak już jesteśmy przy temacie golenia, to mnie nikt nigdy nie uczył golenia. W sensie, ja albo zauważyłem, jak to robi jakiś influencer i się tego nauczyłem. No dzisiaj takich nazywam, wcześniej to byłby youtuber. Albo nie wiem. Nawet nie potrafię sobie przypomnieć, w jaki sposób ja się nauczyłem golić, bo ja nie mam taty. Mnie tata nie nauczył, dziewczyny. I moja mama była przeciwna goleniu. Mówiła mi, że im częściej zacznę się golić, tym szybciej będą mi włosy odrastać. Co dzisiaj wiem, że jest mitem. To jest mit. No, to jest mit. Dowiedziałem się od pani trycholog, o której już mówiłem tutaj. Pod materiałami z tej serii piszą mi państwo, że robicie ze mną skincare. And I'm like obsessed. Bardzo ładnie. Róbcie ze mną i to jest fajne. Co prawda nie każdy materiał jest ze skincare, bo nie na każdym filmiku robię, ale jeśli to was motywuje, jazda. Pamiętajcie o SPF-ie. SPF, kotek. Nieważne, co ty tam sobie stworzysz na tej twarzy, SPF. Psikaj, psikaj!
Next. Yeah.
Psikaj. Czy ja sobie właśnie daję order?
Shut up!
Moja cera dzisiaj zeżre wszystko, co jej dam. Wszystko. Ej, czy ktoś z was kalkuluje to, którego tonika używam najczęściej? Bo w sumie sam nie wiem. <laughs> Jeśli ktoś z was zwraca uwagę na to, to mi powiedzcie. Ej, sram, jeśli ktoś z was zwraca uwagę na to. To było super. Jak ktoś z was wie, którego używam najczęściej, który jest najczęściej na materiałach, piszcie. Like, oh my god, don't be upset. Bo ja je wybieram randomowo, nie?
Jeju, młoda skóra!
Tonik. Nie widzisz?
Co? Oh my god, I'm so wet. Jezu, jak ja to kocham. Nie mówię, że każdego golem powinna być lodówka w pokoju, ale no możecie wykorzystywać to, w którym macie jedzenie czy coś. I wkładajcie sobie kosmetyki do wody, <laughs> do lodówki. Toniki, no na pewno toniki mogę wam powiedzieć, bo wydaje mi się, że nie każdy kosmetyk powinien być przechowywany w lodówce. Like, I don't care. Toniki, myślę, że się z nimi nic nie stanie, jak będą w lodówce, chociaż no nie daję 100% tej, bo zaraz się okaże, że ktoś włoży. Zatrułam mordę przez ciebie, bo włożyłam do lodówki! So girl, check it yourself. No ale ja mam wszystkie w lodówce. Powiem wam, że od kilku dni jestem tak rozregulowany, jeżeli chodzi o sen, że to jest girl, like. Wczoraj się położyłem o 18, dzisiaj wstałem o 3:40 i do teraz nie śpię. Jest godzina 12. No i znów się położę spać gdzieś po południu, bo idę do pracy na nockę.
So it's crazy.
Jakby
Jakby piesa.
Revitalift Fragrance Free L'Oréal Paris. Do it. Jedziemy. Niedawno jak robiłem skincare, to tak dużo nakładałem tego produktu na mordę. Znów zaczynam się śmiać jak pick me. Nie wiem, co się ze mną dzieje. Jezu. Może ja jestem pick me?
Oh my god, that was so fucking weird.
Uważaj, bo ci po prostu zwiętrznieje wszystko z tego, co teraz pokażę, rozumiesz? Ultra naprawczy krem przeciwzmarszczkowy Super Trio, retinol, witamina C i kolagen 60+.
Take a look, Daddy.
That's just my Bielenda. Like, I love you, Bielenda, you can be my daughter. Co tam się patrzysz, maleńka? Co? <laughs> Swędzi, nie? A swędzi. Ew. Ostatni dzisiaj na mordę hydrosorbet dziewczynki nawilżająco normalizujący z efektem delikatnego chłodzenia.
This is it.
O Jezu, I'm such a... Ja jestem Gen Z, zachowuję się jak millennials. Like, I'm better than you. Like, I'm totally better than you, like. <laughs> Dobra, I'm just weird, that's it. Rozsmarowujemy kotek. Więc jestem rozregulowana, to już mówiłem. Dzisiaj w ogóle będę nagrywał kilka odcinków na raz, bo nie miałam kiedy, słuchaj, ta. Więc w tym setupie, w tym świetle, nie no, pewnie światło będzie się zmieniało, ale no generalnie w tym kadrze będzie kilka części po kolei i następny już nie będę robił skincare, no bo ja w ogóle sobie nie wyobrażam czegoś takiego, że ja, słuchajcie, zmywam to, żeby nałożyć warstwę tylko po to, żeby nagrać filmik i udawać, że nagrywam innego dnia. Like, that's not possible. No ale wiecie, dałem sobie challenge, ma być 30 filmików, więc będzie 30. So we need to stick up to it.
That's it.
Nie ma narzekania, nie ma jęczenia. Uwielbiam tą część. Masaż. Do góry. Myśl jak żyrafa.
Góra. Jeszcze 5. Nie zostawiaj mnie samej. Mocny brzuch. Wdech, wydech. Mam prawdopodobnie dziwne ułożenie dłoni, jak teraz to robię, ale no trudno. Mamy troszeczkę produktu. Łokcie. Jeszcze trochę mam, więc kolana. Niezmiennie fantastycznie. Krem pod oczy. No i tak to słuchajcie, dzisiaj nic konkretnego nie gadam, co? Poza tym, że mam rozregulowany sen. No ale czasem taki, wiesz, shit talk też się nam przyda, nie? Trochę dużo tego dałem. Trudno. Cyk, cyk, pyk. I jedziemy. Bardzo ładnie, dziewczynki. Drugie oczko. Fu, mam krem w nosie. Okej, i nie zapominamy, słuchajcie, o olejku rycynowym, a moje brwi zaczynają się robić krzaczaste. I nie wiem w sumie, czy to jest sprawka tego olejku. I don't know, no ale będę go nakładał. Why not? Why not? Do tego już na locie mogę założyć słuchawki, so fantastic. Bierzemy tę magiczną fiolkę i jedziemy z tematem. Ja mam nadzieję, że wy widzicie, że ja daję dosłownie krople tego na moje brwi. Zamaczamy. Ja sobie nią kręcę do momentu, aż nie wezmę lusterka, żeby mi to nie dropnęło nigdzie. I na brwi. Ale tego jest tak dużo, że ona starcza na całą powierzchnię brwi. Chodzi mi o ten olej, nie? Tylko po prostu trzeba to rozsmarować. I za moment to będziemy też wbraszowywać. Więc bierzemy kapkę i na brew. Lecę, kotek. Fu. No zobacz, co robi. Zobacz! Ty. No trudno, no. Dobra, zdjęłam to. Zdjęłam. Zdjęłam. Ktoś się ostatnio zastanawiał, dlaczego mówię łam. Bo chcę i mogę. Who the fuck are you to tell me, bitch? Come here, sit down. Niektórzy z was naprawdę muszą zejść na ziemię, kotak. Jeżeli uważacie, że możecie mówić mi, co ja mam robić. A jeśli coś jest faktycznie takie bardzo nienormalne i to tak wszystkim bardzo przeszkadza, oczywiście, że to będę robił. Nawet specjalnie. Like, who the fuck are you? O Jezus, ej, chciałem tym uczesać sobie ten. Fu. Dobra. Zamykamy koreczek. No i tyle, siema. Mam nadzieję, że twoje wszystkie plany idą wspaniale. Z pewnością ci tego życzę. Więc dziękuję bardzo serdecznie za dzisiejszą obecność na kolejnym materiale. Zapraszam do prowadzenia konwersacji ze mną w komentarzach, tak? Proszę się do mnie poodzywać w komentarzach. Zostawcie łapkę, którą chcecie. No i powtórzę się, w opisie jest link do Tipply, jeśli chcielibyście powspierać moją działalność. Feel free to do it. Dziękuję bardzo. Trzymaj się. Pa!